Wiem, że nie chciałeś, żebyśmy się mieszali w to wszystko, że chciałeś nas uchronić przed tą złą stroną, która ciebie najczęściej niestety dotyka. Ale to jest bardzo ważny dla nas czas i chcemy, żebyś wiedział, że jesteśmy razem. Mimo, mimo tego, że zawsze dajesz i dawałeś mi wolną rękę w podejmowaniu moich własnych wyborów, to wiem, co jest dobre, wiem, co jest złe, wiem, co się dla mnie liczy, a dla mnie to ty, tato, jesteś ważną rzeczą i, i chciałabym bardzo ci podziękować za to, co robisz dla nas, dla Polski, że poświęcasz się że dla wyższej sprawy. I
Córeczko, starczy, błagam, starczy, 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 proszę, starczy, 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 starczy.
już kończę, już kończę. Ale już kończę. Chciałam powiedzieć, że nie mówię to tylko, nie mówię to tylko jako ja, tylko mówię to też w imieniu Hanki, Julki i oczywiście mamy. Jesteśmy strasznie dumne. Może nie mamy zbyt wiele okazji, żeby ci tego powiedzieć, ale uwierz, że każdego dnia jesteśmy z ciebie niesamowicie dumni. Powiedziałeś kiedyś, powiedziałeś w wielu wywiadach, tak mówiłeś, że jak się nie uda, to spakujesz nam walizki i kupisz bilety za granicę, ale tato, my zostajemy i walczymy razem z tobą.
Córeczko, widać, że to jednak, że to